Ekipa kolesi Miszalskiego znalazła sposób, żeby finansowo zatopić miasto i żebyście o tym nie wiedzieli. Jak pewnie wiecie, Kraków jest zadłużony po uszy. Jest tak zadłużony, że tonie w tych długach. Jest już nawet problem z braniem nowych kredytów. Ale to nic, bo Kraków nie może brać kredytów, ale kredyty mogą brać spółki miejskie Krakowa. I aktualnie jest plan, żeby zadłużyć po uszy wodociągi. Kontrkandydat Miszalskiego w ostatnich wyborach, Łukasz Gibała, napisał na swoim Facebooku, że zadłużenie wodociągów ma w najbliższych latach wzrosnąć trzykrotnie, do 600 milionów złotych. Lokalne media się oczywiście nad tym nie pochyliły, bo miały ważniejsze tematy. I wśród nich nie było epidemii kolesiostwa. Wodociągi podlegają holdingowi komunalnemu. A czym jest krakowski holding komunalny, który nadzoruje wodociągi? Jest największym w Krakowie ogniskiem epidemii kolesiostwa. Tam siedzi koleś na kolesiu i kolesiem pogania, a do tego są to kolesie zatrudnieni w sposób tajny. Zapewne właśnie dlatego zresztą. Bo zobaczcie, teraz wodociągi i spółki miejskie będą się zadłużać zamiast Krakowa w taki sposób, żebyście o tym nie wiedzieli, a kolesie Miszalskiego, zatrudnieni tam w sposób jaki? Tajny. Będą to wszystko utajniać i dbać o to, żebyście się o tym nie dowiedzieli. No a tak w ogóle to wychodzi przecież z tego, że Kraków to już jest taka rodzinka, która zastawiła dom, ma na niego kredyt hipoteczny taki, że już żaden bank nie pożyczy na ten dom nic więcej, a teraz chodzi do lombardu z telewizorem.
Smart TV, wszystko jest, nie?
Smart TV jest.
Z komputerem, z wieżą i szuka w piwnicy, co jeszcze dałoby się zastawić.